Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battle Royale Roblox. Zagramy sobie tryb solo. Mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj zaprosi z was i razem z wami będziemy mogli sobie zagrać. Ale tymczasem zostawcie łapę w górę. Zaraz zaczynamy Battle Royale. Okej, jak widzicie, jestem już w miejscu, gdzie wszyscy gracze się zbierają. Mam tu swój kilof, mogę tu budować różne, różne, różne rzeczy. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zaraz tu postawię. Nie no, to V musi być, ściany budujemy. Nie mam zbytniej ilości materiałów i zaraz zaczniemy. Czekajcie, ja się może tu nauczę. Budowa materiałów i stawiamy ściany. Teraz mnie nikt tu nie będzie atakował. I F to jest schody. Schody to jest F i mogę lecieć tam do góry. Dobra, wszystko jasne. Niech się zacznie zaraz gra. No dobrze, lecimy. Jak widzicie, jestem tutaj w tym baloniku. Ludzie już wyskakują. Niech sobie tam wyskakują. Ja polecę gdzieś w ogóle dalej. W inne miejsce. Tak żeby no zobaczyć, czy mi się uda. Dobra, na Z trzeba wyskoczyć, tak? Czy spacja? Ja lecę w tamto miejsce. Jak mogę otworzyć tu spadochron? Słuchajcie. No, tu jest jakby wioska taka. Nie wiem, czy ktoś leci tu ze mną. Mam nadzieję, że nie. I obym coś znalazł w tej wiosce. Tu już widzę pierwszą broń, którą możemy zakosić. A to nie jest broń. Ale medkit też się przyda. Oczywiście, dobra, zbieramy surowce. Idziemy, ok, mamy już jakąś broń. Jakieś elementy konstrukcyjne. I... Okej. Jak ten gościu się tam znalazł? No dobrze, witam was ponownie drugi raz. Jak widzieliście <laughs> niedawno, nie wiem co to było. Gościu był szybciej w tym budynku przede mną i już na mnie kampił. Nie wiem, to było dziwne, ale nieważne. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że tym razem jakoś szczęście mi będzie sprzyjało. Oby. Z, Tab, T. Jak tu rozłożyć pan spadochron chciałbym rozłożyć. Panie! Dobra, lecimy do jakiegoś najbliższego domu i miejmy nadzieję, nikt nas tutaj nie zaatakuje. Mamy już Uzi. Dawać. Oby nas tu nikt nie zjadł.
Dobra, gdzie tu jest więcej tych budynków? Tam jeszcze ludzie latają. Z tego co widzę, to chyba... O, jest złota skrzynia. Dobra, już mamy jakąś amunicję. Już jest jakaś broń. Nie wiem, czy mógłbym to przestawić. Dobra, lecimy. Chyba nikt mnie tutaj nie strzeli teraz. Okej, jest fiolka. Weźmiemy sobie troszkę pancerza. Dzięki temu to jest jakaś broń snajperska chyba. 190 naboi. Gdzie jest mój zielony karabin? No właśnie. Żółty czy zielony? Jak zwał, tak zwał. Weźmiemy sobie troszkę jeszcze tutaj zasobów, bo nie mam ich zbyt wiele. Dobra, tu mamy nasz jakby karabin, znaczy snajperkę. Oj, tego nie chcę, wezmę w ogóle tę broń. Chyba mini potki już nie mogę więcej użyć. Co ja tutaj w ogóle mam? Chyba nic takiego ciekawego. Lecimy do strefy. Szkoda, bo by się pancerz jakiś przydał. Nie wiem w ogóle, czy tu można dostać pancerzyk. To jest health kit. Okej, mamy też kolejną jakby snajpę. Jestem w strefie, więc tyle dobrze. Ile ludzi zostało? 24. A ile mam surowców? Gdzie to jest napisane w ogóle? Czekajcie, bo nie ogarniam tego. Gdzie mam ilość surowców jakby pokazaną? Byłoby niewątpliwie spoko, jakbym się dowiedział. Tam mamy gościa. Aj, uciekł. Są tu jeszcze jacyś? Z-tab, tu, tu, tu. Aha, 80 i 100. To nie mamy dużej ilości jak gdyby. Muszę uważać. Idę tutaj z kilowkiem. Zrobimy sobie więcej. Dobra. Mamy snajpę.
Nie widzę tych ludzi. Tu był jeden. Gdzie jest reszta? Tam, widzicie go? Nie dostał? W ziemię przywaliłem. No ja to jestem, kurde, udany. Gdzie jest ten kolo? Uciekł? Nie wiem, ale dobra, lecimy dalej. Fajnie, jakbym dostał się tam na tę wyspę. Byłoby w miarę spoko. Więc może się tam dostanę. Patrzcie, tam jest gościu. Dobra, muszę się wyleczyć. Z której strony? No obszedł mnie, no nie. Serio? Co za koleś, no jeszcze w plecy miałem. Ale czemu oni się nie strzelają? Co to? Ale malagi gościu. Też go położył. No to ładnie. Co to za broń ma? O ty kurka, Misza! Dorwę cię kiedyś. Dobra, słuchajcie, no niestety nie pykło mi, ale mam nadzieję, że będzie lepiej w następnym odcinku. Cześć!